Siemanko, z tej strony Xarin, a jest dzisiaj ze mną Zioło.
Cześć.
Może powiesz, co za gra widzom?
Jest to Rainbow Six Vegas 2.
Tak mniej więcej na czym polega ta gra.
Polega na tym, może ktoś grał we wcześniejszej części, na której jesteśmy jakąś grupką policjantów, powiedzmy,
It's been a while, dear.
Yeah.
tam odbijamy
You look different.
z rąk terrorystów cywili, coś takiego.
I'd like you to meet our negotiator, Lieutenant Monroe.
Komuś wibrator dzwoni.
Lieutenant.
Our hostages are here to unveil a new communications tower.
Tak.
Revolutionary stuff.
Jaki grubas.
The EU already relies heavily on this station.
Ty będziesz nimi dowodził.
Ambitious men. Sir, they'll want to talk.
To put it bluntly, the negotiations are I've got Alpha Team, you're running Bravo.
Takimi wieśniakami?
We surround the compound, and when
Może opowiesz coś jeszcze więcej o tej grze?
hostages. Monroe will stall them while we set up.
Gra ma swoją popularność.
All right, let's do
Wyszła chyba w 2007 roku, czy tam 2008. Grafika nie jest zła, jak widać.
Careful in there.
Lakserina jest kwadratowa.
Ty.
Tu mamy iść. Jest to
Ja chcę skakać.
strzelanka pierwszoosobowa z systemem coveru.
Jakim systemem?
Może możesz się chować za ścianą.
Gdzie są moje? O, idą moje te dziewczyny.
Masz tu podejść i cisnąć prawej.
Giń, suko.
Thanks. I guess that means the first round's on you.
Tam kółkiem myszki chyba celownik masz.
Nieprawda.
Enjoying the view?
Żal, kółkiem myszki.
Dawaj na drugą stronę.
Po co? <laughs>
Jaki to jest poziom trudności?
Nie wiem, medium chyba.
Trzeba było dać realistic.
Wow!
Nasi to nasi.
Co oni tu robią? Byli tam. Jakie w ogóle koksy.
Wyjście.
Go. Hustle.
Wow. Ja tu spacją mogę wydawać rozkazy.
No.
Novak, impress me. Good. Go, go. Go, go, go.
Tu niektóre osłony jeszcze można zabijać.
<laughs> Jaki dźwięk? Go, go, go! Jakby gościu bez mutacji. Ej, czemu na górę nie mogę wejść?
Mam iść. O, tu mam iść. Pokazuję takie kwadracik. Dawaj, na 3, 4 otwieram.
No, no.
Not the one with the big shop, the fight coming down to church and...
No, not that one.
3, 4.
Czekaj, co się dzieje? Weź, nie ogarniam tej gry. Ja muszę trzymać cały czas tego? Aha, ja muszę trzymać...
No. Co?
Ja muszę trzymać myszkę, no dobra.
Możesz w opcjach zmienić. Tak. Gdzie są te NPC?
Nie wiem.
Dobra.
Clear. Sektor clear.
Ja. Są dwa wejścia, ej. Chodzisz jedną stroną, ja drugą. Mów kiedy.
Na 3, 4, 3, 4.
Great, but remember what I taught you.
Bitch, please.
Every action has a consequence. Don't rely on your gut feeling.
Ale patrz, jaki chłopie system zniszczenia szyby. A tu jeszcze możesz pod drzwi spojrzeć. Patrzysz w dół.
Dobra, chuj z tym. Chuj z tym.
Aha.
A, snajper!
Snajper. A jak przytrzymasz R, to tam masz taki tryb, że sobie możesz ustawić jaki chcesz ogień i tłumik.
Sound suppressor's on!
Dobra, osłaniam cię.
Eee!
<laughs>
Dzięki za tą osłonę. Za tego kołera. To było piękne.
Niżej dos.
To było piękne.
Ty żyjesz, ej.
Nie żyję.
<laughs>
Już czego się śmiejesz? Już ci nigdy nie zaufam.
Go, go, go!
Czemu otworzyć nie mogę?
Bo tutaj mamy zejść po linie na dół.
Double time. Break out the rope.
Dawaj.
Ogrzmociło ich. Jak to się... Lol.
Dawaj, na 3, 4.
<laughs> Czemu Ej, czemu on skacze?
Ty tego po lewej, ja po prawej. No, wciskasz spacja, to jest do wyważenia szyby. Ty tego po lewej, ja po prawej.
Giń, suko!
<laughs> Ej, zabiję mnie!
Fuck.
Nie zabiłeś mnie.
Ty nie umiesz. O, moi wchodzą. Ty pa, w porę.
No i szybciej tu weź.
Już zdążyli mnie dwa razy zabić.
Stack up.
<laughs>
Go, go!
Ja sprawdzę, co tam jest.
Wow!
No, jest jeden koleś.
To jest dwóch!
Sound suppressor's off!
Granata, Q wciskasz i rzuca.
Wow, dostałem.
Go silent!
Mam założyć tłumik.
Jak mam strzelać? Aha.
You can always.
Dobra, zabiłem go.
This is your team. Trust each other above all else. On the field, we are a family.
Gdzie tu poziom HP?
We work together and we protect each other. Let everything else go. Got it?
Lol. What the fuck?
Weź.
Eee! Oni tam biegną.
Everything clear so far? Good. Six was right about you. So far, very impressive.
Czekaj, granat. Dobra, zdech.
We're clear.
Bo go zabiłem. Przy okazji Coca-Colę uszkodziłeś.
We go silent.
X masz noktowizor.
No shots until Alpha gives us the goggles on. Go. Orders. The door's wired. Double time.
Tak musisz tym frajerom kazać przyjść.
Czym?
Spacja albo alt, nie wiem.
No było alt, znaczy spacja, a teraz nie działa to.
Już chyba na tą bombę nacelować, wiesz? Nie, nie wybucha. A idą, biegną.
Hustle. Go, go.
Great. Get us through.
No i co teraz?
Może gadasz to zbroją. Strzelić mu strzeliłem na plecy.
Let's move.
Lol, mi przewaliło, przerzuciło.
Czemu to się <laughs> No właśnie widzę.
Jakiś bóg.
Negative. Wait for Alpha.
Strzelaj do cywilów, ej.
Co?
Chodź tu, ej. Nie strzelaj do cywilów.
Zajmij się tymi po lewej. 3.
Ja nie...
4.
No.
Nie, nie mogę strzelać.
No musimy poczekać.
Lol.
Fuck, dostałem. Profesjonalna osłona Ksarina. O, z shotguna to ja im nic nie robię. Uważaj tam.
Wow!
Bo jak ty zginiesz, to ja się nie zrespię.
O tak, na pewno.
Hustle!
Biorę akacza, bo...
It's over. We freed the hostages, but Monroe is dead. We need to talk with him.
Czemu nie mogę?
Inbound.
I walę do kogoś, nic mu się nie dzieje. Uważaj na snajperów. Dobra, zebrał.
Fuck. Oj, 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 oj. Jest tak dużo, że masakra. Nie myślę.
No, strasznie. Kurde, granat nie chcę dolecieć nawet.
Go! Go! Fire Will. Double time.
Dobra, ciśniemy do budynku. Wchodzę na górę.
Back up.
Kurwa, śmieciarka przyjechała.
A, u góry kontakty.
Wow, snajper! Wow, to moi, lol, what the fuck.
Po lewej gdzieś.
Hustle.
Dobra, schodzę na dół.
Ach, muszę się podrapać po plecach. Kurwa, śmieciarka jebana, wypierdalaj.
Ja co, śmieci ci zabiera?
Save it. We'll talk later.
Tak, kradną mi śmieci.
Go.
Ja pierdzielę machine gun. Dobra, został. Weź mi otwórz te drzwi, ja tam flesze rzucę.
Prepare for entry.
Chciałem, żeś... Fuck, co on robi?
Ty murzynie! Oślepiłeś mnie.
No ten debil mi tu wbiegł, kopie, nie wiem czemu. Jeszcze się dźwięk zbugował. Dobra, chodź, tu mam iść na górę.
Nieprawda. Oj, nie kłam zioła.
Control the schematics on the radio tower.
No mnie się zbugowało.
Ahead you should see two entrances.
Back up.
The tangos have set up barricades across the plaza in front. Our team circled around and we're currently securing the rear exits.
Prepare for entry.
These guys are cornered. We've got them if you keep a cool head.
Flash.
Check your fire. Go, go, go.
Wow! Co się dzieje? Ja już nie ogarniam, czy to w słuchawkach nie leci ten dźwięk? Czy to od śmieciarki?
Wow!
To strzelanie na pałę się nie opłaca.
A.
Dobra, tu resztka została.
Weapons free!
Lol, strzelam do kolesia, ale nie.
Dobra.
Jebana śmieciarka!
Fuck, mnie zabił, chłopie. On shotgunem po lewej uważaj. Go zabiłeś.
Go! Go! Double time.
Dobra, jestem. Tam musi podejść ten twój ziomek.
Go. Go, go, go! Go, go!
Go, go, go.
Tylko gdzie oni są? A idą.
Idą.
Co oni tu robią?
Logan, I need you on watch.
Każ im tą bombę rozbroić.
Don't worry, you're covered.
Nie?
I odejdźmy stąd. On musi tu odejść.
Czemu? Koleś mi miejsce.
Walą do niego.
Lol.
Osłaniaj.
Jak ja nie żyję, ty idioto.
Też nie żyjesz?
Tak. Lol, gdzie my jesteśmy?
Teraz.
W którą stronę? Ej, burgnęliśmy się.
Tu wszyscy razem.
Double time.
Dobra.
Logan, I need you on watch. Don't worry, you're covered.
Zioło, schowaj się.
Padam! Ej, nasi.
A to nasi, kurde ja już.
Win?
Chyba. Tak. To na mapkę włączę.